Sasza, gratulacje. Chyba jesteś zadowolona z dzisiejszej walki.
Jestem zadowolona z dzisiejszej walki, ale jest nad czym pracować.
To nad czym w takim razie jeszcze musisz popracować?
Chciałabym jeszcze bardziej celno bić. Chciałabym nie dwoma, trzema, tylko cztery ciosy plus jeszcze raz dwa. To znaczy chciałabym powtórzenie dodać i większe akcje robić.
Na pewno twoim atutem dzisiaj w ringu była praca nóg, no i seria.
<laughs> Mogę zgodzić się z tym.
Wszystko, co zakładaliście ze sztabem szkoleniowym przed walką, zostało zrealizowane w dzisiejszej walce?
Przeciwniczka Klaudia nie była dla mnie bardzo tajemnicza. Ja wszystko widziała, jak ona pracuje. Nie było sensu za bardzo ruszać na nogach. Ja bardziej chciałam stanąć i celno trafić. Czasami to udawało się, ale nie na tyle, żeby znokautować tę przeciwniczkę.
Chyba twoja rywalka swoją szansę miała tylko wtedy, gdy miała cię tak naprawdę przy linach, gdzie był mocny półdystans, to wtedy mogła czymś zaskakującym, że tak powiem, wystrzelić.
Co do mnie, to ja starałam się dzisiaj pracować nie tylko na dalnym dystansie, a jeszcze średni, mały dystans dla siebie spróbować poprzejmować ciosy i popracować od gardy. No właśnie momentami to udawało się zrobić.
A czymkolwiek Klaudia dzisiaj zaskoczyła?
Tylko tym, że przyjmowała nie słabe ciosy, ale została z charakterem i szła i starała się dalej walczyć z chęcią, powiem tak. <laughs>
Co dalej? Bo tak, pewnie chciałabyś zmierzyć się z którąś z Ew. Bliżej myślisz w tej chwili ci do walki z Ewą Brodnicką, czy może w wyższej kategorii wagowej z Ewą Piątkowską?
Już Ewa Brodnicka na razie jest w moim teamie, ma kontuzję, ale jestem przygotowana jak na królewną Ewę, tak i na tygrycę Ewę Piątkowską.
No tylko tak, walka z Ewą Piątkowską no byłoby chyba trochę dla ciebie to utrudnienie z tego względu, że walczyć w wyższej kategorii wagowej, nie wiem, dwa dobre obiady i masz zrobioną wagę?
Ja sądzę, że nikt nam będzie miała większą wagę, ale ja będę szybsza i będę wykorzystać swoje możliwości w tym.
Kilka dni temu rozmawiałem z Ewą Piątkowską i ona powiedziała, że z Saszą Sidorenko może boksować, jeżeli będzie miała dobre sparing partnerki i na pewno dużym utrudnieniem będzie to, że ta twoja ruchliwość, to, że uciekasz w ringu. To chyba no, takie najbardziej, że tak powiem, dla niej byłoby utrudnieniem w ringu.
Dlatego muszę szukać takich przeciwników, którzy ruszają na nogach i jest szybki. <laughs>
Długo będziesz odpoczywała teraz po tym zwycięstwie?
Nie mam zamiaru na duży odpoczynek, dlatego, bo w szybkim czasem chcę zwiększyć ilość rund i oczywiście jak najszybciej dojść do pasa Mistrzostwa Europy.
Walka o Mistrzostwo Europy na Polsat Boxing Night?
Dokładnie. <laughs> Czekam, już zmęczyła się, bo na razie ćwiczę, mam dwa kluby, gdzie prowadzę zajęcia i jeszcze sama ćwiczę, szukam trenera i jestem przygotowana jak najszybciej taki wyjść na ring Polsat Boxing Night.
To już właśnie, łatwo jest to wszystko pogodzić, tą pracę z ludźmi i twoje treningi?
<laughs> Bardzo uwielbiam pracę ze swoimi klientami. W tym czasie uczę ich boks i sama czegoś uczę, ale niestety nie jest łatwo połączyć pracę z trenowaniami swoimi.
Tobie, Sasza, już ten Polsat Boxing Night to od jakiegoś czasu tak się śni, śni, w końcu mam nadzieję, że tej jesieni kibice zobaczą cię na tej imprezie. Gratulacje raz jeszcze, dziękuję za rozmowę.
<laughs> Dziękuję bardzo. Ja wpewniona w tym, jak zorganizuję mnie walkę na Polsat Boxing Night, to nikt nie pożałuje o tym. <laughs> Pokażę jak najlepszy boks.